A savage, so far from average. Wear a big crown, which shows I'm a maverick. Soaking melanin from that black girl magic. But after work Friday, my queen.
To nie jest toaleta w nocnym klubie, to jest toaleta w domu jednorodzinnym. Jakiś czas temu nagrałem taką rolkę. Chcesz mieć dom taki jak wszyscy? Oto poradnik. I ta rolka zdobyła kilkaset tysięcy wyświetleń, pewnie dlatego, że spora część osób rozpoznała w tym coś znajomego, czyli między innymi lamele, biały tynk, okno narożne, antracyt. I o tym też dzisiaj będzie, ale akurat ten dom będzie ciekawy z zupełnie innego powodu, bo mam wrażenie, że akurat właściciele tego domu bardzo nie chcieli mieć takiego domu jak wszyscy. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, jak chęć odróżnienia się nie idzie w parze z dobrym projektem. Ja nazywam się Marcin Kolek, jestem architektem, specjalizuję się w indywidualnych projektach domów oraz analizach działek przed zakupem i dzisiejszy film to nie będzie żaden roast, to będzie analiza, bo za każdym takim domem idzie pewien określony sposób myślenia, dlatego zapraszam do oglądania.
Dziś pokażę Wam, że bliźniak nie musi być nudny i wcale nie musi wyglądać jak dom sąsiada.
Tylko że wygląda, bo jeśli ta animacja miała nam pokazać, że dom sąsiada nie jest odbiciem lustrzanym, to tutaj widzimy, że jednak jest.
Wcale nie musi wyglądać jak dom sąsiada.
Yeah.
Więc wygląda jak dom sąsiada.
I'm a savage, so far from average. Wear a big crown, which shows I'm a maverick. Soaking melanin from that black girl magic. But after work Friday, my
Już widzimy, że to będzie mocny materiał.
queens get ratchet.
Mieszkanie w bliźniaku jest dobrą alternatywą do mieszkania w domu wolnostojącym, bo daje nam poczucie mieszkania w domu, ale w wersji light.
Pod kątem sąsiadów to tak, dom bliźniak będzie czymś pomiędzy domem wolnostojącym a mieszkaniem w bloku. Bo jeśli mielibyśmy sobie wyobrazić taki absolutnie najniższy możliwy komfort, to byłby to pokój w akademiku z inną osobą. Poziom wyżej byłby pokój jednoosobowy, ale ze współlokatorami w mieszkaniu. I dalej mielibyśmy mieszkanie samodzielnie, czy też z rodziną w jakimś większym mieszkaniu. No i oczywiście dalej szeregówka, dom bliźniaczy i na końcu dom wolnostojący jako taki najbardziej komfortowy pod kątem izolacji od sąsiadów.
Wiąże się z tym szereg zalet. Jedną z nich jest to, że bliźniak zawsze stoi w granicy działki, a więc mamy do wykorzystania większą połać podwórka, która jest też lepiej ustawna.
No to nie do końca jest taka reguła, bo okej, stawiamy dom w granicy działki, więc być może lepiej wykorzystujemy działkę, natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że działki pod bliźniaki są zazwyczaj mniejsze. I to jest często ustalane w planach miejscowych, kiedy na przykład działkę pod dom wolno stojący możemy mieć tysiąc metrów, działkę pod bliźniak osiemset metrów, a działkę pod szeregówkę sześćset metrów. I to jest realne planowanie przestrzenne. Natomiast tutaj to jest jakaś anomalia. Ok, tutaj pan nam mówi o tym, że działka jest lepiej ustawna niż w przypadku domu wolnostojącego. Tutaj spokojnie by nam się dom wolnostojący na tej działce zmieścił. Ale nawet patrząc po działce tutaj z segmentu sąsiedniego, to ona jest trzy razy mniejsza. Nawet patrząc po sąsiadach, to tutaj wszystkie domy to są bliźniaki, a te działki są malutkie w porównaniu z tym. Więc to jest pewien wyjątek.
Po drugie, sąsiad nieustannie nieco podgrzewa nam naszą ścianę, a więc mamy nieznacznie niższe rachunki za prąd. Ale z tym wiąże się też kwestia finansowa. Otóż budowa bliźniaka jest uzasadniona ekonomicznie.
A jakie są jedne z częstszych problemów z bliźniakami? Akustyka. Też to, że tutaj używa się w tym filmie sformułowania, że to jest bliźniak, też wcale nie oznacza, że to jest bliźniak, bo to może być na przykład dom dwulokalowy. I czym się różni dom dwulokalowy od bliźniaka? Dom dwulokalowy będzie miał jedną ścianę wspólną pomiędzy lokalami i to jest jeden budynek, natomiast bliźniak to będą dwa osobne budynki, które będą rozdzielone podwójną ścianą. Dlatego nawet taka niepozorna rzecz jak to, że mamy schody, które opierają się na tej samej ścianie w jednym i w drugim budynku, nam może powodować, że będą nam się te drgania przenosić i będziemy słyszeć tupanie sąsiada. No niestety bardzo często są przeróżne problemy zgłaszane w domach bliźniakach, czy to w domach dwulokalowych.
Zaletą posiadania bliźniaka jest współdzielenie kosztów z sąsiadami. Wspólnie partycypowaliśmy w kosztach budowy wspólnej części ogrodzenia, jak i również instalacji mediów. Za
No też trzeba mieć takiego sąsiada, który będzie chciał partycypować w kosztach. Może wy mieliście takie sytuacje, dajcie znać w komentarzach, czy sąsiad chciał się składać na ogrodzenie, czy może dokładał się do mediów. Z tym są często jednak problemy.
zaoszczędzone pieniądze mogliśmy doposażyć wnętrze, które jest dla nas kluczowe, bo to tu spędzamy najwięcej czasu.
No też patrząc na ten projekt, ostatnio właśnie nagrałem rolkę na temat tego, co zrobić, jeśli chcesz mieć dom taki jak wszyscy. No to jest taki typowy dom, albo jest to projekt gotowy z adaptacją, albo coś bazującego na projekcie gotowym. No tak wygląda dziewięćdziesiąt procent aktualnej deweloperki, ponieważ no, tak wyglądają po prostu te projekty gotowe. No niestety one się już troszeczkę słabo zestarzały. Takie elementy jak wstawki drewniane, ciemny tynk, jasny tynk, do tego oczywiście antracytowa stolarka okienna i okno narożne w kuchni. To było modne parę lat temu, ale jeśli wszyscy to mają, to już zaczyna to troszeczkę wyglądać tanio.
Wchodzimy do środka, a tutaj brak klasycznego przedsionka czy wiatrołapu. Nie ma butów czy kurtek na wieszakach. Te rzeczy znalazły się za tymi drzwiami w garażu, ponieważ to tamtędy właściciele najczęściej wchodzą do domu.
Ja nie uważam, aby brak przedsionka to była jakaś zaleta. Okej, ja rozumiem, że dom jest projektowany pod konkretne osoby, natomiast myślę, że raczej dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób czułoby się niekomfortowo, gdyby mieli wejście do, od razu do kuchni z domu i od razu lodówkę przy wejściu. Nie uważam, żeby to było dobre rozwiązanie. I tutaj warto jest od razu powiedzieć o jednej rzeczy, to znaczy bardzo często przy różnych projektach domów pojawia się taki komentarz, że przecież dom powinien się podobać właścicielom, a nie losowym ludziom z internetu. I rzecz w tym, że to jest prawda, ale tylko do pewnego momentu, bo to, że coś nam się podoba, to jeszcze nie jest żaden argument jakościowy. No wyobraźmy sobie, mamy jakąś dyskusję na temat pewnych rozwiązań, a ktoś przychodzi i mówi, no ale mi się podoba. No to zamyka jakąkolwiek przestrzeń do polemiki. Dlatego dla przykładu wyobraźmy sobie sytuację, że idziemy do kina ze znajomymi na jakiś beznadziejny film. Samo to, że jesteśmy ze znajomymi, że się śmiejemy, że jest fajna atmosfera, może powodować, że my się będziemy świetnie bawić przy tym beznadziejnym filmie. I podobnie może być w przypadku projektu domu. Bo budowa to jest coś, w co inwestujemy ogromne nakłady finansowe, wkładamy w to serce, bardzo często wiele rzeczy będziemy robić samemu. Dlatego możemy być nawet zadowoleni z tego, że przeoszczędziliśmy na architekcie, na projektancie wnętrz i naturalne jest, że będzie się pojawiać inwestycja emocjonalna. Ale samo to, że mamy jakieś przywiązanie emocjonalne, jeszcze nie powoduje, że to jest dobry projekt. Dlatego możemy się zarzekać, że nam się tutaj podoba, że my jesteśmy zadowoleni, bronić każdej decyzji, a mimo to pod kątem funkcjonalnym, przestrzennym, architektonicznym to może być po prostu słabo rozwiązany projekt. I o tym ja właśnie chcę dyskutować, to znaczy nie o gustach, nie o tym, co nam się podoba, tylko dlaczego niektóre rozwiązania architektoniczne po prostu nie działają, niezależnie od intencji.
Od wejścia natomiast pięknie wita nas wykadrowany widok ogrodu na tyłach
Okno fajne, widok średni, natomiast salon trochę wygląda na nieuporządkowany.
Domu. Nie tylko ten widok jest wykadrowany, ale de facto cały parter, ponieważ listwy przypodłogowe mamy poprowadzone przy podłodze, w narożnikach, ale także pod sufitem. Robimy dwa kroki i od razu jesteśmy w kuchni, bardzo dobrze doświetlonej przez to spore przeszklenie od strony północno-zachodniej, które pokazuje nam dojście do domu. Wykończenie kuchni, jak i całego parteru jest nieco surowe, a to za sprawą jedynie zatartego i zagruntowanego tynku
To nie jest dobre rozwiązanie. Ogólnie powinniśmy mieć fartuch z płytek czy z materiału wodoodpornego bezpośrednio przy przestrzeni roboczej, ponieważ te ściany będą ochlapywane, czy to przez jakąś kipiącą zupę, czy przez nawet mycie naczyń tutaj. No, nawet ten zlew tutaj w tym miejscu, dlaczego to nie jest wyśrodkowane do okna, tylko to jest tak przesunięte, że patrzymy na, na środek akurat szpaletu. No to, to, to nie wygląda dobrze.
na ścianach. Surowe wydaje się być takie męskie i porządne także wykończenie blatu w kuchni, gdzie na spieku kwarcowym mamy fornir kamienny. Fornir także znalazł się na frontach w całej kuchni. A tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, czyli pomysł właścicielki, wyfrezowana szczelina, gdzie swoje miejsce znalazły kuchenne noże.
Hmm, wy też myślicie o tym samym, że tutaj będzie woda ściekać? No i właśnie, coś, co mnie też tutaj troszeczkę gryzie. Popatrzmy na te żarówki, które raz, że będą nam świecić w oczy, jak będziemy wieczorem coś przygotowywać, a dwa, że będą całe oblepione tłuszczem, jak będzie nam parował tłuszcz. Gdzie, gdzie tutaj jest okap? Chyba nie ma okapu. Nie będę komentował wyglądu tej kuchni, bo myślę, że kwestie użytkowe są ważniejsze niż to, jaki odcień forniru kamiennego wykorzystamy, ale ta lodówka troszeczkę tutaj zaznacza swoją dominację w tej przestrzeni.
Idąc dalej, spotykamy drzwi identyczne jak te, które prowadziły do garażu, wykonane z drewna palonego zgodnie z japońską techniką Shou Sugi Ban. A
I to taka kolejna rzecz, którą ja chciałbym zapytać, to znaczy dlaczego te deski są pod kątem? Nie to, że się czepiam, chodzi o to, że jeśli robimy jakieś rozwiązanie, to powinniśmy się zastanowić, po co je robimy. Czy jest jakiś, jakieś uzasadnienie, aby te deski były pod kątem, poza tym, aby było troszeczkę inaczej niż zwykle. To znaczy albo byłyby ustawione poziomo, albo byłyby ustawione pionowo. Dlaczego zostały zrobione pod kątem? To jest takie pytanie retoryczne, nad którym warto się zastanowić.
za nimi niewielka, ale nietuzinkowa toaleta w całości pokryta lustrami.
No właśnie.
Pytanie, czy jeśli będziemy załatwiać swoją potrzebę fizjologiczną na tej toalecie, to czy będziemy się koniecznie chcieli oglądać w lustrze? To też zadajcie sobie sami to pytanie. Ja tylko zostawiam pewne kwestie do przemyśleń. Natomiast również popatrzmy na tą umywalkę. Dlaczego ona jest w takim kształcie? Też pewnie po to, żeby było troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. Bo jeśli to byłaby zwykła umywalka w kształcie półelipsy, to wtedy taka umywalka miałaby więcej przestrzeni, więc być może nie chlapałoby się tyle na podłogę.
Po mojej prawej stronie stół w jadalni, a
O, właśnie też kwestia, którą chciałbym zaznaczyć, to znaczy takie drzwi przesuwne, one nie będą dobre akustycznie, to nie jest szczelne zamknięcie.
nad
Wszystko, co będzie się działo w tej łazience, będzie słychać w salonie.
nim bardzo ciekawa geometryczna konstrukcja, która nawiązuje do wzoru z ogrodzenia. Ten
Ogrodzenie nawet fajne, może się podobać. Bardzo fajny taki motyw pionowych deseczek, czy to one są troszeczkę mniej chaotyczne, czy one są całkiem pionowe, to jest, to, tego się nie czepiam.
ogrodzenia. Ten wzór pojawi się też w kilku innych miejscach tego domu. W tym miejscu bardzo ładny kredens, znaleziony przez właścicieli w fatalnym stanie i przepięknie odnowiony. Dzięki temu, że tu stoi, nadaje trochę elegancji temu wnętrzu, o którym
Ogólnie kredens fajny, też takie zagrania, że wstawiamy jakiś historyczny mebel do naszego wnętrza. To jest bardzo fajne rozwiązanie, to może nadać naszemu wnętrzu troszeczkę klimatu, że ono ma swoją historię. I to też jest taki efekt może troszeczkę old money, że pewne rzeczy zostają z nami poprzez pokolenia, tak? I nawet taki kredens może mamy od babci. To są takie rzeczy, które powodują, że nasze wnętrze nie jest takie wymuskane w jednym stylu, tak jak w poprzednim odcinku mieliśmy styl glamour, wszystko było pod jeden konkretny styl, to jest wnętrze new money, czyli takie nowobogackie. Tutaj takie elementy jakiegoś starszego mebla to jest rzecz, którym bardzo fajnie można zagrać, jeśli to się robi świadomie.
pięknie odnowiony. Dzięki temu, że tu stoi, nadaje trochę elegancji temu wnętrzu, o którym przed chwilą mówiłem, że jest nieco surowe, ale tutaj widzimy, jak ta surowość została przełamana, chociażby przez takie bardzo
Wnętrze niestety jest bardzo surowe. Ogólnie tutaj największy zarzut mam taki, że posadzka, ściany i sufit są w zasadzie w prawie identycznym kolorze, tak? I przez to nam pojawiają się takie wrażenia pustki, jakby ten salon był sklepem meblowym. Trochę tak jest, że no nawet jeśli mamy przestrzeń salonu, kuchni, jadalni, to fajnie, jeśli we wnętrzu to jest jakoś wystrefowane, czyli na przykład tutaj mamy, ok, strefa wypoczynkowa, jakiś dywan na posadzce, czy to jakieś zagranie obrazem, zagranie sufitem. Coś przydałoby się tutaj zróżnicować na tych pustych płaszczyznach, żeby to nie wyglądało na takie puste. No najbardziej tutaj to boli, że mamy taki wykadrowany kawałek ściany, na który się możemy popatrzeć i w zasadzie nie wiedzieć, co ze sobą zrobić w tym wnętrzu. No niestety, to, to, to się nie podoba. Też trzeba zwrócić uwagę na to, że to wnętrze jest takie dosyć małe, takie ciasne. Bo w zasadzie mamy kanapę, patrzymy się na okno i to w zasadzie tyle. Być może to jest też właśnie ten efekt tej pustki, to potęguje.
Przyjemne i miękkie w dotyku futerkowe krzesełko, a także przez skórzany fotel i kanapę.
No tutaj naprawdę przydałoby się zagrać cokolwiek, chociażby nawet z posadzką. Zrobienie czegoś na posadzce by naprawdę tutaj dużo poprawiło.
Wchodząc na piętro, od razu czuć, że to kompletnie inna przestrzeń niż ta na parterze. Mamy tu mnóstwo kolorów, ciekawych faktur, kształtów i materiałów.
No tak, tutaj na pewno się już troszeczkę więcej dzieje. Pytanie, czy wy to też zauważyliście? Zauważyliście, że tutaj nie ma barierki przy tych schodach i że rano wstając z łóżka z zamkniętymi oczami, jak będziemy chcieli pójść sobie do kuchni zrobić kawę, to zamiast tego pojedziemy do szpitala?
Intrygujące jest to, że klatka schodowa została niezabudowana. To poniekąd optycznie pozwala tym dwóm kondygnacjom ze sobą się połączyć, tak jakby się przelewały jedna w drugą, a jest to podbite poprzez to wykończenie ściany, które obserwowaliśmy również na parterze.
No nie, ja kompletnie nie czuję tego przelewania i też no, nie wyobrażam sobie, nieważne w jak designerskim rozwiązaniu, żeby niezrobienie barierki było w jakikolwiek sposób uzasadnione. No to jest po prostu niebezpieczne.
Piętro jest dużą, otwartą przestrzenią, gdzie z lewej strony wydzielono miejsce dla sypialni i garderoby. A teraz niesamowita atrakcja tego domu, która bardzo przypadła mi do gustu. Takie oto pudełeczko, w którym to znalazł się salon łazienkowy, gdzie kontrastuje
No łazienka całkiem ładna. Jedyne co to to okno, być może niekoniecznie dla mnie, ale być może właściciele mają taką potrzebę, żeby się prezentować podczas kąpieli. No to jest każda, każdy ma swoje indywidualne potrzeby. Ale czy to jest salon łazienkowy? Salon łazienkowy powinien mieć raczej jeszcze jakieś może Miejsce, żeby usiąść, odpocząć, może jakąś saunę. Jakieś elementy spa powinny być, ale tutaj to jest po prostu zwykła łazienka z prysznicem, wolno stojącą wanną i dwoma umywalkami. I to, to nie uważam, żeby to był salon łazienkowy. Może jeszcze jakieś wyjście na balkon by się przydało.
Ze sobą dwa odcienie bieli i czerni, dodając głębi temu pomieszczeniu. Mamy dużą wannę wolnostojącą, mamy także kabinę prysznicową bardzo obszerną, ale także wysoko zawieszoną szafkę łazienkową. Jej wysokość została dopasowana do wzrostu właścicieli. Ci sami właściciele nie lubią, kiedy na blacie jest powsadzanych mnóstwo różnych szpargałów i akcesoriów, dlatego chowają je oczywiście do szafki,
No nie jest brzydka ta łazienka, tutaj ciężko się do czegoś przyczepić.
ale także do tej oto sprytnej skrytki. A za moimi plecami lustro, w którym oczywiście możemy się przeglądać, ale możemy je także przesunąć, jednocześnie wchodząc do toalety.
No pochwaliłem łazienkę i się na mnie zemściło. Niech rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie miał żadnego wypadku w toalecie, na przykład nie zachlapał szczotką podłogi. No takie rozwiązanie, że mamy sztuczną trawę w toalecie, to, to, to zawsze tutaj będzie zapach, to jest nie do uniknięcia. No ale te kolory, ten turkusowy, niebieski z tym drewnem, całkiem ładnie to wygląda.
Ostatnia przestrzeń w tym domu, czyli strefa wypoczynku. A tutaj kanapa z odwzorowaniem francuskiej jodełki obecnej na całej podłodze tego piętra. Mamy tu nawiązanie do Skandynawii
Ogólnie jeśli nie mamy pomysłu na kolory we wnętrzu, to jest takie rozwiązanie, żeby sobie popatrzeć na typowe palety kolorystyczne. Ogólnie my nie musimy wymyślać, dobierać jakichś nie wiadomo jakich kolorów, wystarczy sobie wybrać jakąś taką paletę i spróbować ją odwzorować. Na przykład to jest dobra paleta, mamy tutaj trzy różne barwy, w tym jedna w dwóch odcieniach. Możemy sobie zrobić na przykład beżowe ściany, do tego na przykład niebieskie firanki, czy też dywan, bordowa kanapa. Oczywiście możemy to później sobie pouzupełniać jakieś inne pomniejsze kolory, które nam dodadzą trochę zróżnicowania we wnętrzu, ale takie trzy bazowe kolory mogą nam nadać tej spójności.
na całej podłodze tego piętra. Mamy tu nawiązanie do Skandynawii w postaci tej oto komody, ale nie tylko jesteśmy na północy Europy, ale przecież w Polsce, to też w tym miejscu
Nie będę się jakoś czepiał tego wnętrza. Może tutaj wygląda to trochę pusto, może wyrzuciłbym te Sztuczne kwiatki, ale ogólnie jakoś kolorystycznie to źle nie wygląda.
Znalazł się fotel projektu Józefa Hierowskiego. A po mojej prawej stronie pomieszczenie gospodarcze w postaci szaf, bo owszem, znajdziemy tam mnóstwo rzeczy, które na przykład pomagają utrzymać porządek w domu, ale także jeden sprzęt, którego jeszcze nie pokazałem, a jest w każdym polskim domu. Pralka i suszarka.
No właśnie, i dlaczego mamy pralkę w miejscu pracy? Oczywiście tutaj to poddasze jest jednoprzestrzenne, to znaczy mamy tutaj wszystko, mamy sypialnię, mamy miejsce do oglądania telewizji, mamy biurko. Natomiast dlaczego nie można było tej pralki umieścić na przykład w tym pudełku z łazienką, tylko koniecznie to musi być tutaj zaraz przy biurku.
Wymiary naszej połówki bliźniaka to dziesięć na siedem metrów, wysokość w kalenicy osiem metrów. Całkowita powierzchnia użytkowa to sto czterdzieści metrów kwadratowych.
No właśnie, mamy tutaj sto czterdzieści metrów, w tym pewnie jest też garaż, który będzie zajmował powiedzmy dwadzieścia metrów, jeśli to jest garaż jednostanowiskowy. I mamy tak naprawdę salon i sypialnię. No to jest dom dla dwóch osób, który ma sto dwadzieścia metrów. Pytanie, czy nie dało się tego zmieścić w mniejszym metrażu i jednocześnie zachować całą funkcję. Ja o tym mówię w kontekście tego, że tutaj była mowa o uzasadnieniu ekonomicznym budowy bliźniaka. No właśnie, to warto sobie zadać takie pytanie. I przy okazji, dlaczego tutaj nie ma barierki?
W projekcie, jakim jest budowa domu, mamy trzy skomplikowane procesy decyzyjne. Pierwszy to wybór lokalizacji działki. Ma być idealna. Drugi to wybór technologii budowy domu, który ma być trwały i na lata. A trzeci proces to aranżacja wnętrza, która powinna być ładna dla oka i komfortowa. Dopiero kiedy zostaje nam nieco więcej budżetu, zajmujemy się aranżacją okolicy domu. A przykład tej nieruchomości pokazuje, że wykorzystując kilka prostych trików, możemy naszej nieruchomości nadać wyjątkowego charakteru.
Sztuka już dawno wymknęła się z płótna. Postawiliśmy na jedną z najtańszych, a zarazem najbardziej efektownych form elewacji. Chcieliśmy ukryć garaż, a za lustrzanym odbiciem, e, udało nam się tego dokonać.
No właśnie, ja nie zauważyłem tutaj, że ten garaż jest lustrem. Że on jest taki ukryty. No dosyć to jest ciekawe rozwiązanie. Chociaż tutaj przypomina mi się jedna rzecz, a mianowicie w Warszawie kiedyś spalił się skuter, a to dlatego, że był postawiony przy błyszczącej elewacji wieżowca.
Dlatego to jest taka kwestia, czy takie rozwiązanie jest w ogóle bezpieczne. A druga kwestia to jest to, czy jeśli ja nie zauważyłem tego garażu, to czy zauważą ten garaż ptaki. Także okej, być może rozwiązanie jest efektowne, natomiast też budzi pewne wątpliwości. Swoją drogą to tutaj chyba są potrzebne trzy albo cztery stanowiska postojowe dla samochodów, tak? Bo to mi wygląda na co najmniej dwustanowiskowy, być może nawet trzystanowiskowy garaż. I tutaj mamy jeszcze jedno miejsce, więc chyba Państwo mają dużo samochodów. Może to jest też jedna rzecz, która przemówiła za budową takiego domu.
Kiedy surowiec się starzeje, nie myjemy i specjalnie nie dbamy o szklane szyby.
Pamiętacie Kargula i Pawlaka? Oni co prawda nie mieszkali w bliźniaku, ale mieli duże wspólne podwórko podzielone płotem. Większość bliźniaków w Polsce jest tak zagospodarowana, że to największe podwórko znajduje się na tyłach budynku i od sąsiada oddziela nas jedynie cieniutki płot, który sprawia, że nie do końca możemy poczuć się u siebie prywatnie i intymnie. Tutaj jednak zagospodarowanie działki jest nieco inne.
No tutaj jest też znacznie większa działka jak na taki typowy bliźniak. Dodatkowa przestrzeń wypoczynkowa na działce, jak najbardziej jestem za.
Odsunęliśmy część wypoczynkową w ogrodzie, tak by nie przeszkadzać w życiu codziennym naszym sąsiadom przy okazji naszych licznych spotkań towarzyskich. Dużo podróżujemy, często wyjeżdżamy. Chcieliśmy, aby nasi sąsiedzi mieli oko na naszą przestrzeń. W tym wypadku sąsiedzi są na wagę złota.
Moim zdaniem najatrakcyjniejszym elementem tego domu są przeszklenia. O czym trzeba pamiętać, decydując się na tak wielkie tafle szkła.
Czy ja bym powiedział, że to jest najatrakcyjniejszy element tego domu? Ja jednak głosuję na toaletę.
Najważniejsza kwestia to materiał,
A no tak, bo to jest reklama.
gdzie doradcy podpowiedzą finalnie, jaką stolarkę powinniśmy wybrać.
Na początku odcinka mówiłem o tym, że budowa bliźniaka jest uzasadniona ekonomicznie w stosunku do domu wolno stojącego o podobnej powierzchni i zbudowanego w podobnej technologii. No to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, ile kosztował ten dom?
No właśnie, mnie ta kwestia finansowa też bardzo ciekawi, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj dom, który ma sto czterdzieści metrów, jest dla dwóch osób i jest to bliźniak. Czyli pytanie, czy dało się to rozwiązać być może inaczej. Zaraz się dowiemy z kosztów.
Dom kupiliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zakupiliśmy dom w stanie surowym zamkniętym z gotową elewacją oraz ociepleniem zewnętrznym za kwotę czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Okej, czyli w tej cenie jest już działka, tak, bo to był dom zakupiony w stanie surowym zamkniętym. Czyli biorąc pod uwagę, że stan surowy zamknięty to jest jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent kosztów budowy, to ile działka mogła kosztować? dwieście tysięcy to jest dosyć duża działka, więc całkiem możliwe, że stan surowy zamknięty takiego segmentu kosztował powiedzmy te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, może dwieście.
Całkowity koszt wyposażenia, aranżacji wnętrz i ogrodu przewyższył znacząco koszty zakupu nieruchomości.
Okej, czyli przewyższył znacząco, czyli mamy czterysta pięćdziesiąt tysięcy i do tego drugie tyle, ale jeszcze więcej, tak? Czyli ile? Milion, milion dwieście, milion czterysta? No właśnie, pytanie, czy to jest dobra cena jak za bliźniaka dla dwóch osób.
Zazwyczaj w programie pokazujemy domy wolno stojące, ale dzisiejszy bliźniak dowodzi, że przy odpowiedniej aranżacji to równie dobry pomysł na dom.
Akurat aranżacja nie jest dobrą stroną tego domu, również biorąc pod uwagę budżet, tak jak pani powiedziała, że to tak mniemam, było ponad milion złotych, więc biorąc pod uwagę, że ten film jest sprzed dwóch lat, to jest jakiś dwa tysiące dwudziesty trzeci, to być może niekoniecznie musiał to być bliźniak. I to by było na tyle, co ja mam do powiedzenia na temat tego domu. Bardzo mnie ciekawi to, co Ty napiszesz w komentarzu, a jest o czym rozmawiać. W szczególności ciekawiłoby mnie, co być może Ci się w tym domu spodobało. Natomiast jeśli interesuje Cię współpraca przy projekcie Twojego przyszłego domu lub też szukasz działki i chcesz, żeby architekt ją sprawdził przed zakupem, to standardowo kontakt do mnie znajdziesz w opisie pod tym filmem. Do następnego!